Nowy odcinek ukochanego serialu jest tak ekscytujący. Niestety Emma zapomniała się przygotować, a Suzy nie chce się dzielić swoimi chipsami. Nadchodzi punkt kulminacyjny. Suzy jest tak przerażona, że dziewczyny chyba będą potrzebowały nowego pilota. Sprawdzę, może jednak działa. Nie rozumiem. Suzy, co z tobą? Suzy! Ups, co to było? Już wiem! Spróbujmy jeszcze raz. Świetnie, teraz mogę w spokoju jeść chipsy. Suzy, nie masz nic przeciwko, prawda?